Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kuchni ze Smakiem. Moi kochani smakosze, dziś tak przy niedzieli pokażę Wam, jak przygotować najlepsze naleśniki. Teraz już zostawcie łapkę w górę, bo będziecie korzystać później z tego przepisu do naleśników zarówno z farszem słonym, jak również słodkim. Dzisiaj przygotujemy wersję naleśników taką letnią, bo wrócimy smakiem do lata i do wiśni. Przygotujemy naleśniki z twarogiem, a także sosem wiśniowym. Zanim jednak pokażę Wam, jak je przygotować, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie również mnie na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja teraz zakładam swój fartuch. Mam nadzieję, że Wy również założycie go razem ze mną i razem krok po kroku będziemy przygotowywać te pyszności. Zaczynamy!
Wesoła wiosenka ludzi rozwesela, a ja młoda.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie teraz niżej, pokażę Wam, jakie składniki są niezbędne do przygotowania najlepszych naleśników. Główny składnik, czyli mąka. Mamy tutaj dwie szklanki, bo tutaj dzisiaj będę robiła naleśniki z podwójnej porcji. Wszystkie składniki, jeśli chcecie sobie przygotować około 9-10 sztuk, podzielcie sobie na pół i właśnie tyle Wam wyjdzie. Mamy tutaj dwie szklanki mąki pszennej. Mamy tutaj 4 jajka. Na każdą szklankę mąki dodajemy 2 jajka. Mamy tutaj cukier, który wykorzystamy tylko i wyłącznie do naszego farszu. Twaróg, jogurt grecki, olej lub masło do naszego ciasta naleśnikowego i będzie potrzebne nam również mleko, a także woda gazowana. Zacznijmy od wiśni. Wiśnie przełożę sobie tutaj do naszego garnuszka. Tyle w zupełności wystarczy. Jest tutaj około 250 gramów wiśni. Ja teraz te wiśnie położę sobie na kozę, bo jest tutaj rozpalona i nam przy okazji jest ciepło, bo dzisiaj niestety, ale jest chłodno i wietrznie. Postawimy sobie teraz nasze wiśnie. Dajmy sobie tylko jedną fajerkę albo i dwie. Dwie fajerki, niech nam się one pięknie tutaj puszczą sok. Nie martwcie się, że one są z pestkami. Pestki po prostu powyciągamy za pomocą łyżki, a smak będzie rewelacyjny.
Teraz w międzyczasie, gdy nam się wiśnie pięknie duszą i puszczają ten sok, przygotujemy sobie ciasto na naleśniki. Do przygotowania ciasta ja użyję makutry, nie będę używała żadnego miksera, po prostu za pomocą makutry, a także trzepaczki takiej do jajek będziemy wszystkie składniki mieszać, aż powstanie jednolita, gładka konsystencja. Wy, jeśli chcecie, oczywiście wrzućcie wszystkie składniki do misy miksera i powstanie Wam piękne, gładkie ciasto. Zacznijmy od mąki. Jeśli chcecie, to przesiejcie ją, jeśli nie, to nie ma takiej konieczności. Do ciasta wbijamy teraz 4 jajka. Oczywiście pamiętajcie o wyparzeniu wcześniej jajek. Ja tak śmiało tutaj wbijam te jajka, bo mam swojskie jajka od babci Marysi, jednak wy, jeśli macie kupcze jajka, warto wcześniej jednak po wyparzeniu wbić jajka do miseczki i dopiero wtedy przelać, bo niestety czasem zdarzają się popsute jajka. Jajka są już tutaj wbite, teraz czas na mleko. Ja idę tylko sobie dłonie umyć i za chwilę do Was wracam. Teraz czas na mleko. Wlewamy je tutaj do naszych jajek. Oprócz mleka potrzebna będzie nam woda. 3/4 szklanki wody gazowanej. Najlepiej gazowanej, oczywiście możecie użyć również zwykłej. 3/4 szklanki wody na jedną szklankę mąki. Miałam tutaj podwójną porcję, dlatego dodaję 2 razy po 3/4 szklanki wody. Teraz zostało nam dodać sól, taką porządną szczyptę, a także 3 łyżki roztopionego masła lub oleju na jedną szklankę mąki. Mamy tutaj podwójną porcję, tak jak mówiłam, dlatego dodam tutaj 6 łyżek oleju. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ja zazwyczaj te naleśniki robię właśnie z masłem, bo one fajne mają później maślany smak i do takich na dzień słodkich idealnie się sprawdzają. Tym razem zabrakło mi masła, ale uwierzcie mi, one są równie pyszne. Nie pozostaje nam teraz nic innego, jak wymieszać i nasze ciasto będzie gotowe do smażenia. Ja do mieszania, tak jak mówiłam, użyję rózgi i za chwilę będziemy mieli piękne, gładkie ciasto. Ta makutra mi również w tym pomoże, bo ona ma fajne takie wgłębienia, także za chwilę się widzimy, jak ciasto będzie już gładkie. Nasze ciasto na naleśniki jest już gotowe. Zobaczcie, za chwilę Wam pokażę, jakie ono jest lejące. Jednak wcześniej odstawmy sobie go na 15 minut, niech nam ono poleżakuje. Teraz w międzyczasie pójdziemy do naszych wiśni, zobaczymy, co się tutaj u nich dzieje. Wiśnie są już gotowe, dlatego ja je teraz ściągam.
Wiśnie postawię sobie tutaj, a teraz przygotujcie sobie patelnię do naleśników. <laughs> Patelnię do naleśników. Postawimy ją teraz na kozie i będziemy smażyć naleśniki. Zobaczcie na nasze ciasto. Już Wam pokazuję, jak ono się prezentuje po odpoczynku. Jest lejące i właśnie takie ma być. Zachowujcie właśnie takie proporcje, jak Wam mówiłam, a będziecie zawsze zachwyceni i Wasze naleśniki będą wychodzić. Nawet ten pierwszy będzie udany. Biorę teraz ciasto. Biorę również do przekręcania i będziemy dzisiaj podawać naleśniki na Włocławku, ale to za chwilę. Myślę, że już nasza patelnia się rozgrzała. Ja zaraz zobaczę, czy będzie mi tutaj tak wygodnie. I wylewamy naszego pierwszego naleśnika. Już nasza patelnia powinna się rozgrzać. I smażymy z obu stron do zarumienienia. Z jednej, z drugiej. Ja tutaj muszę naprawdę kontrolować, bo na takim otwartym ogniu jest to naprawdę błyskawicznie. Także czekamy i za chwilę będziemy przygotowywać farsz. I teraz chwila prawdy, czy pierwszy naleśnik nam wyjdzie? Ja Wam gwarantuję, że tak. O, widzicie? Tylko dotknęłam. Jeszcze on nie jest do końca usmażony, ale nam on pięknie rusza się po naszej patelni. I teraz przekręcamy naszego naleśnika, ale oczywiście zrobimy to w sposób tradycyjny. Zapraszam kamerzystę wyżej. I mamy pierwszego pięknie usmażonego naleśnika. Teraz chwilę z drugiej strony. Zobaczcie, on się nam smaży na ogniu i on ma zupełnie inną kolorystykę. Wasz będzie naprawdę fajny, taki brązowiutki, pomarańczowy. Jestem ciekawa, jak smakuje tak prosto z ognia. Nasz pierwszy naleśnik jest już pięknie usmażony, tak jak Wam mówiłam. Wykładam naleśniki na fajans Włocławka, na porcelanę i będziemy później na koniec podawać na takim talerzu. Też fajans Włocławka. Słuchajcie, leję teraz drugą porcję ciasta. Patelnia już jest bardzo rozgrzana, dlatego mogę nalewać tutaj. I smażymy, aż wysmażymy nasze wszystkie naleśniki. A my teraz w międzyczasie przygotujmy sobie farsz. Wiśnie mamy już gotowe, dlatego za pomocą łyżki sobie rozgniatamy. I zobaczcie, wychodzą nasze pestki. I wyciągamy sobie. To potrwa dosłownie chwilę. I za chwilę będziemy mieli pyszne wiśnie do naszego farszu. Wyciągam pestki i za chwilę będziemy działać dalej.
Zobaczcie, nasz drugi naleśnik również jest gotowy. Przekręcamy go na drugą stronę. Hop! I mamy. Robimy dalej farsz, tylko musimy tutaj uważać, bo to naprawdę nam się szybko tutaj smaży. Nasze wiśnie są już gotowe. Wydaje mi się, że nie ma tutaj ani jednej pestki. Przekręcam w międzyczasie naszego kolejnego naleśnika. O, widzicie? Ten za długo nawet przytrzymałam, ale to nic. Poczekam dosłownie chwilę, już nie będę stawiała na kozę. Bardzo szybko nam dojdzie z drugiej strony, bo ta patelnia, o, już jest praktycznie usmażony i za chwilę już ściągam naleśnika na talerz. Teraz przygotujemy nasze nadzienie, nasz farsz do, chciałam powiedzieć pierogów, do naszych naleśników. Kostka 250 gramów twarogu. Jest już w naszej misce. Dodaję tutaj teraz do środka 3 łyżki jogurtu greckiego. Fajnie, gdybyście również dodali tutaj zamiast jogurtu greckiego skyr, na przykład waniliowy. Świetnie by to podkreślało smak. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak za pomocą widelca, którego oczywiście zapomniałam wziąć, rozgnieść nasz twarogowo-jogurtowy farsz. My poradzimy sobie za pomocą łyżki. Jeszcze pamiętajcie o dodaniu tutaj cukru. Jedna łyżka w zupełności wystarczy. Jeśli lubicie naprawdę bardzo słodkie, to dodajcie więcej. I teraz będę ugniatała, jednak teraz muszę Was na chwilę zostawić, bo musimy przekręcić naleśnika. I rozgniatamy teraz nasz ser z jogurtem, a także cukrem, a w międzyczasie podjadamy te zamarznięte wiśnie, które nam się już powoli rozmrażają. Są rewelacyjne, jak takie lody owocowe. Jeśli chcecie, możecie tutaj do środka dodać cukier puder. Nie będziecie musieli tak długo wyrabiać waszego farszu. Nasz farsz jest tutaj gotowy. Osobno mamy twaróg, osobno mamy wiśnie. Gdybyście chcieli, moglibyście dodać tutaj 2 łyżki tego soku z wiśni. Jednak chcemy, żeby te naleśniki pięknie prezentowały się na talerzu, dlatego środek będziemy wypełniać twarogiem. Dodamy tutaj samych owoców i wierzch udekorujemy wiśniami, a także świeżą miętą. Nasze naleśniki dalej się smażą, jednak zaskoczył nas deszcz. Schowaliśmy się tutaj pod drzewo, jednak szybciutko pokazuję Wam na tych naleśnikach, które są już usmażone, jak wyglądać będzie nasz farsz. Zobaczcie, chodźcie tutaj niżej. Naleśnik zawsze jest ładniejsza strona naleśnika, także zostawiamy ją na górę. Tutaj na środek wykładamy dużo farszu naszego serowego.
Na serowy farsz dodajemy łyżkę wiśni. I teraz zwijamy tak jak krokieta, by pięknie naleśnik prezentował się na naszym talerzu. I zobaczcie, raz, dwa, teraz cały farsz. Tutaj też zwijamy. I zaraz pokażę, jak pięknie prezentuje się nasz naleśnior. Zobaczcie. I teraz, by pokazać Wam, jak to prezentuje się już efekt końcowy, przygotuję łącznie takich 6 naleśników. Oczywiście podaję na Włocławku, tak jak Wam mówiłam. Naleśniki są już zwinięte. Zostało tylko polać je wiśniowym sosem. Dodać również kilka wisienek, które nam się tutaj pięknie rozmroziły. No i jeszcze została nam mięta. Ja tutaj użyję mięty ananasową. Raz, dwa. Dodamy jeszcze jedną tutaj z przodu. I malutki listek koło naszej. Moi kochani smakosze, kolejne pyszne, a zarazem proste danie jest już gotowe. Zobaczcie bliżej, jak się nasze naleśniki tutaj prezentują.
I mieć go nie będę. Kim się moje serce młode prezentować będzie? Kim się moje serce młode prezentować będzie?
Moi kochani smakosze, kolejny pyszny, a zarazem prosty przepis jest już za nami. Mam nadzieję, że pomysł na naleśniki w takiej letniej wersji Wam się spodobał i przygotujecie go w swojej kuchni. Ja za dziś Wam serdecznie dziękuję. Oczywiście my widzimy się jutro w kolejnym pysznym odcinku, gdzie przygotuję dla Was coś na pewno prostego. Dziękuję Wam za dziś. Oczywiście widzimy się jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia.